Na początek przyjrzymy się magicznej metodzie clone. Jak wiemy, język P H P ma wiele magicznych metod, które wspierają rozwiązania obiektowe i specyficzną operacją, specyficzną instrukcją jest clone, czyli klonowanie. Dość często zdarza się sytuacja w aplikacjach, kiedy chcemy mieć kopię danego elementu, danego obiektu. Tak jak w poprzednim module pracowaliśmy na klasach systemu C R M, między innymi na klasie Activity, czyli klasie, która przechowuje informacje o działaniach sprzedażowych, o telefonie, o spotkaniu, o mailu. Może być taka sytuacja, że chcemy mieć kopię tego obiektu. I wtedy możemy użyć metody clone. Załóżmy, że, załóżmy, że mamy obiekt activity, który wyciągniemy sobie z tablicy. Tutaj możemy się przyjrzeć wyżej, wcześniej. Przygotowaliśmy tablicę obiektów typu activity i akurat pierwszym elementem będzie tego typu aktywność. Zatem przy takim przypisaniu tak naprawdę activity zmienna wskazuje na pierwszy element tej tablicy, czyli dokładnie na ten sam obiekt, nic nie jest kopiowane. Jeżeli byśmy chcieli, aby nastąpiła kopia, musimy użyć operacji clone. Clone activity. I teraz możemy wyświetlić skopiowaną aktywność. Użyjemy do tego metody operacji var dump. Pokażemy activity sklonowane. Przedtem dobrze byłoby dla porównania pokazać activity niesklonowane, czyli tak naprawdę pierwszy element naszej tablicy activities zero. Ponieważ mamy do czynienia z H T M L-em, więc opakujmy to jeszcze w odpowiednie tagi. Pierwszy paragraf otwieramy, zamykamy i drugi paragraf otwieramy, zamykamy.
I będziemy chcieli wyświetlić nasze obiekty. Wystartujmy zatem. Ok, zobaczmy, cóż takiego zobaczyliśmy. Mamy tutaj, widzimy w tej części pokazane dwa obiekty activity. Najpierw jest pierwszy. Tutaj w nawiasie kwadratowym operacja var dump wyświetla wewnętrzny identyfikator interpretera P H P dla tego obiektu, więc jest to numer sześć. Widzimy tutaj wewnątrz jest data i wewnętrzny identyfikator to siedem. Jest obiekt typu salesman. Tutaj mamy numer jeden, company numer trzy. I zobaczmy poniżej, wyświetlamy drugi obiekt i mamy numer czternaście, czyli kopia działania, kopia aktywności ma inny numer, zatem powstał nowy obiekt. Natomiast data, salesman, czyli sprzedawca i firma wskazują na te same obiekty. I w wielu sytuacjach może to być efekt, którego byśmy się spodziewali, czy którego będziemy podążać, którego będziemy pożądać. Natomiast w pewnych sytuacjach będziemy chcieli mieć nowe obiekty, czyli żeby w tym miejscu powstała kopia daty, kopia sprzedawcy, kopia firmy. Co w takim razie musimy zrobić? Otóż musimy skorzystać z magicznej metody clone. Musimy ją zaimplementować w klasie Activity. Zatem przechodzimy do tejże klasy function clone, otwieramy funkcję i cóż takiego tutaj robimy? Nowym polom skopiowanego obiektu przypisujemy sklonowane wartości. Akurat czas przechowuje pole time, zatem wykonujemy taką konstrukcję. This time równa się clone this time. Co to oznacza? Że zostanie wzięte pole pierwotnego obiektu, zostanie sklonowane, to jest obiekt i zostanie podstawione jako wartość pola w nowym obiekcie. Analogicznie robimy w przypadku sprzedawcy.
This salesman oraz analogicznie robimy w przypadku firmy, klienta, z którym się kontaktujemy sprzedażowo. Company. Tutaj jeszcze zabrakło nam znaku równa się. Mamy metodę clone. W takim razie jeszcze raz sprawdzamy, co tym razem zostanie wygenerowane. Uruchamiamy. Mamy activity sześć, date time siedem, jeden, trzy, analogicznie jak poprzednio, ale już w kopii mamy aktywność numer czternaście, czas numer piętnaście, sprzedawca numer szesnaście i firma numer siedemnaście. Zatem powstały nowe obiekty, które owszem mają wartości takie jak obiekty pierwotne, ale są to nowe obiekty, są to kopie. Gdzie to może być przydatne? Tam, gdzie zależy nam na tym, aby nowe obiekty nie miały nic wspólnego z poprzednimi, bo na przykład przypadkiem możemy nadpisać wartości, czyli wtedy, kiedy tych samych obiektów używamy w dwóch miejscach i na przykład w jednym miejscu dane są tylko do odczytu, w drugim mogą być do zapisu. Zatem tam, gdzie mogą być do zapisu, to zmiany spowodowane w tym miejscu mogą się w tym przypadku niepotrzebnie propagować na sytuację, w którym tylko chcemy dane do odczytu. Zatem w ten sposób mieliśmy okazję wykorzystać operację, zaimplementować operację magiczną, metodę magiczną clone. Jako następną zajmiemy się metodą magiczną toString, bardzo często używaną i bardzo przydatną, szczególnie do wyświetlania informacji odnośnie działania aplikacji, metodzie toString. Na początku zróbmy prosty eksperyment. Załóżmy, że użyjemy polecenia echo i first salesman. Chcemy wyświetlić informację o sprzedawcy. Piszemy coś takiego, uruchamiamy. Jaką dostajemy informację? Fatal error. Object of class salesman couldn't be converted to string. Zatem otrzymujemy informację, że obiekt salesman nie mógł być przekształcony na ciąg znakowy. Ok, co możemy zrobić innego? Akurat tak się składa, że w klasie salesman mamy pewne ułatwienia. Mamy metodę getInfo. Rzeczywiście napisaliśmy ją wcześniej. Zatem najprostszą opcją, którą możemy zrobić, to getInfo wywołujemy, wyświetlamy i proszę, mamy aktywność. Tutaj jest informacja o sprzedawcy. No dobrze. Aczkolwiek pisanie metody getInfo, wywoływanie jej w taki sposób, no cóż, nie jest zbyt wygodne. Jednak mimo wszystko fajnie byłoby, gdyby można to było uzyskać w nieco inny sposób, na przykład chociażby tak. I tutaj mamy dobrą wiadomość, a mianowicie istnieje mechanizm, istnieje metoda magiczna, która się nazywa właśnie toString, już wcześniej o niej wspominaliśmy, którą należy zaimplementować, która zostanie wywołana właśnie wtedy, kiedy nastąpi potrzeba przekształcenia obiektu danego typu na ciąg znakowy. Tak się składa, że ta metoda toString w zasadzie powinna działać dokładnie tak jak nasza metoda getInfo, to znaczy zwracać tekstową informację o naszym sprzedawcy. Zatem co robimy w naszym przykładzie? Wywołamy metodę getInfo. Skoro już ją mamy, nie ma konieczności, żeby ją usuwać. Może nam się jeszcze przydać do innych celów, natomiast implementujemy metodę toString, zapisujemy zmiany i teraz sprawdzamy, co takiego ukaże się naszym oczom. To samo. Jeszcze dla pewności odświeżamy. Mamy tenże efekt. Co więcej, możemy najzwyczajniej w świecie używać teraz obiektów tak jak ciągów znakowych, tam gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z ciągami znakowymi. Zatem możemy stworzyć na przykład taki ciąg. First salesman, second salesman. Zamykamy cudzysłów. Jeszcze, żeby wyraźnie oddzielić te dwie części, możemy o, dodać dwa znaki równa się. I proszę, mamy. Działa metoda toString. Jedną z interesujących operacji jest tak zwana serializacja, czyli zamiana konkretnego obiektu na jakąś postać tekstową, którą najczęściej później możemy zapisać w pliku lub przesłać chociażby przez sieć. Mechanizm serializacji istniał już dużo wcześniej, zanim pojawiła się obiektowość w języku P H P, więc nie jest to nic specjalnie nowego. Możemy zrobić chociażby coś takiego serialize I tu w środku wstawiamy wartość. Oczywiście jak się pojawia obiektowość, ta wartość to może być wskazanie na obiekt. Zatem możemy chociażby tutaj wstawić obiekt activity. Zatem wstawmy activity serialize i zobaczmy, jak, jak taki obiekt gotowy może wyglądać. Wyłączymy wszystko, żeby mieć pewność, że się pokaże nam świeży obraz. Uruchamiamy. OK. I mamy serializowaną aktywność. Nie jest to może bardzo czytelna postać, ale nie chodzi tu o czytelność, a zwięzłość, po to, aby w miarę możliwości jak najmniej miejsca taki serializowany obiekt zajmował. Zatem mamy informację o tym, że to jest aktywność, mamy informację o, o temacie, o, o czasie. Jest tutaj również serializowany obiekt czas, o sprzedawcy, o firmie, o typie kontaktu, o statusie i notatce. Wszystko jest tak, jak należy. I teraz, co powinniśmy zrobić, jeżeli mamy taką sytuację, że jakieś pola nie powinny być serializowane? Otóż do dyspozycji mamy metodę magiczną sleep. Musimy ją zaimplementować. Function sleep. I jej zadaniem jest zwrócić tablicę pól, która ma podlegać refaktoryzacji. Załóż, yy, przepraszam, serializacji. Załóżmy, że mamy zatem serializować pole I D, subject, czyli temat, czas, salesman i company sobie pominiemy. Zatem będzie typ, status i notatka. Zauważmy, że pola wymieniamy tutaj w postaci stringów. Zatem activity ma metodę sleep magiczną i uruchamiamy jeszcze raz nasz, nasz kawałek kodu. I zobaczmy, mamy activity, mamy temat, mamy datę, mamy typ, status, notatkę, ale nie mamy firmy, nie mamy również sprzedawcy. Zatem te pola nie zostały uwzględnione przy serializacji. W ten sposób mamy możliwość, aby określać precyzyjnie, które pola zostaną serializowane, a które nie. Natomiast obok serializacji istnieje odwrotny proces, który się nazywa deserializacją.
Akurat y, operacja się nazywa unserialize i tutaj byśmy potrzebowali odpowiednio sformatowego, sformatowanego obiektu. Zatem posłużymy się wynikiem działania poprzedniej metody serialized activity i jako parametr będzie serialized activity. OK. Może, żeby zobaczyć dokładnie, co dostajemy z powrotem, użyjemy operacji var dump. Uruchamiamy. OK. I mamy efekt odzyskane activity zdeserializowane. Przy czym, jak widzimy, ani salesman, ani company nie są ustawione i to jest jak najbardziej w porządku. Natomiast może się okazać, że przywrócenie obiektu, czyli właśnie ta deserializacja, może być związana z tym, że trzeba jakieś zasoby pobrać. Chociażby nawiązać połączenie z bazą danych, czy zdobyć powiązanie, połączenie z bazą danych. I do tego służy funkcja magiczna wake up. Tutaj definiujemy operacje, które właśnie mają na celu pozyskanie odpowiednich zasobów. My w ramach ćwiczeń napiszemy sobie po prostu operację wyświetlającą pewien tekst, natomiast w tym miejscu chociażby jakbyśmy mieli pobrać połączenie z bazą danych, to oczywiście musielibyśmy odpowiednio to zaimplementować. Zatem uruchamiamy, odświeżamy i zobaczmy. Pojawiło się pozyskaj zasoby. Zatem metoda wakeup została rzeczywiście wywołana w tym miejscu. Zatem z serializacją i deserializacją są związane dwie metody, sleep i wakeup. Mieliśmy okazję zobaczyć ich użycie.